Ja? Ja naprawdę w tej chwili nie bardzo wiem, kim jestem, proszę pana. Mogłabym powiedzieć, kim byłam dziś rano, ale od tego czasu musiałam się już zmienić wiele razy. Dobry wieczór. Mam przyjemność powitać Państwa. Nazywam się Sylwia Maria Szarmach, jestem śpiewającą DJ-ką, DJ Miss SMS. Poprowadzę dla Państwa muzyczną oprawę dzisiejszej tak osobistej dla Pani Alicji imprezy z okazji jej 40. rocznicy urodzin. Na samym wstępie chciałam szczególnie ciepło powitać samą solenizantkę i jednocześnie wyrazić pełne uznanie dla rzadkiej w dzisiejszych czasach romantycznej i jakże marzycielskiej natury, która ma swój wymiar między innymi w samym wyborze dzisiejszego baśniowego klimatu Alicji w Krainie Czarów. Ja ze swej strony życzę Pani, Pani Alicjo, spełnienia wszystkich najskrytszych marzeń, ognia w sercu i słońca na twarzy, pomyślnych wiatrów przez każdy kolejny dzień, bo życie tak naprawdę zaczyna się dopiero po 40. Witam pana Arkadiusza, męża solenizantki, który włożył dużo wysiłku i zaangażowania, aby dzisiejsza uroczystość spełniała oczekiwania małżonki. Witam bardzo gorąco szanownych gości. Ja ze swej strony zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby dzisiejszy wieczór był jedyny w swoim rodzaju, niepowtarzalny i na długo utkwił w Państwa pamięci. Gorąco Państwa witam, zapraszam na parkiet i życzę bajecznej imprezy.